Namaste. Zapraszam Cię na trening autogenny Schulza. Trening, podczas którego sami oddziałujemy na swój układ nerwowy poprzez autosugestię. Mówimy na przykład: moja prawa, lewa ręka, prawa, lewa noga, moje plecy, moje ciało są ciężkie i rozluźnione. Celem treningu jest osiągnięcie relaksu, odprężenia, poprawa koncentracji. Długotrwałymi efektami treningu będzie poprawa koncentracji oraz pamięci, radzenie sobie z codziennym stresem, poprawa jakości snu, zmniejszenie bólu oraz natężenia lęków, obniżenie nadpobudliwości emocjonalnej z przebodźcowania, balans układu wegetatywnego. Trening wspomaga również różne terapie leczenia zaburzeń psychosomatycznych. Poproszę Cię o przygotowanie wygodnego miejsca, ograniczenie wszelkich hałasów z zewnątrz. Najlepiej wykonywać trening w pozycji leżącej. Zasłonić oczy, położyć jakiś woreczek do jogi albo bluzę. Można przykryć się kocykiem. Podczas naszej relaksacji nie krzyżuj kończyn, pozwól im swobodnie spoczywać na macie bądź na łóżku. Będę mówiła do Ciebie w pierwszej osobie na zasadzie autosugestii, jakby to były Twoje własne słowa. Poproszę Cię o koncentrację na moim głosie oraz sugestiach. Nie rób nic na siłę. Nie oczekuj niczego. Koncentruj się na wrażeniach płynących z Twojego ciała. Zapraszam Cię na trening autogenny Schulza.
Zaczynasz trening autogenny Schulza. Znajduję się w wygodnej dla mnie pozycji. Mogę się jeszcze chwilę poruszać, żeby przyjąć jak najlepszą dla mnie pozycję. Zamykam oczy i oddycham w swobodny i naturalny sposób. Mój swobodny oddech mnie uspokaja.
To, co dzieje się dookoła mnie, wszystkie dźwięki, które słyszę, przestają być dla mnie ważne. Stają się coraz cichsze. Ta cisza jest bardzo przyjemna. Jest mi dobrze. Powoli przenoszę uwagę na moje ciało. Koncentruję się na sygnałach, jakie do mnie wysyła. Rozluźniam prawą rękę. Moja prawa ręka robi się ciężka. Ręka jest bardzo ciężka. Moja prawa ręka jest tak ciężka, że nie mogę i nie mam ochoty nią poruszyć. Czuję spokój i rozluźnienie. Rozluźniam lewą rękę. Moja lewa ręka robi się ciężka. Ręka jest bardzo ciężka. Moja lewa ręka jest bardzo ciężka, tak że nie mam ochoty nią poruszyć. Czuję rozluźnienie. Oddycham spokojnie. Rozluźniam prawą nogę. Moja prawa noga robi się ciężka.
Noga jest bardzo ciężka. Moja prawa noga jest tak ciężka, że nie mam ochoty nią poruszyć. Oddycham swobodnie. Mój oddech jest naturalny i spokojny. Rozluźniam lewą nogę. Moja lewa noga robi się ciężka. Noga jest bardzo ciężka. Moja lewa noga jest tak ciężka, że nie chcę, nie mam ochoty nią poruszyć. Czuję rozluźnienie. Mój oddech jest naturalny, a ja czuję odprężenie. Pozwalam, aby oddech wprowadzał mnie w stan relaksu. Rozluźniam mięśnie twarzy i całej głowy. Moja głowa robi się ciężka i bezwładna. Głowa jest bardzo ciężka. Moja głowa jest tak ciężka, że nie mogę i nie mam ochoty nią poruszyć. Oddycham lekko i bardzo spokojnie. Rozluźniam mięśnie pleców. Moje plecy robią się ciężkie.
Plecy są bardzo ciężkie. Plecy są tak ciężkie, że nie mogę i nie mam ochoty, aby nimi poruszyć. Czuję spokój, rozluźnienie i wewnętrzną ciszę. Rozluźniam całe ciało. Moje ciało jest ciężkie. Ciało jest bardzo ciężkie. Moje ciało jest tak ciężkie, że nie mogę i nie mam ochoty, aby nim poruszyć. Pozwalam, aby moje ciało i oddech były spokojne. Jest mi dobrze, jest mi błogo. Wewnętrznie uśmiecham się do siebie. Czuję, jak ciepło ogarnia moją prawą rękę. Moja prawa ręka robi się ciepła.
Ręka jest coraz cieplejsza. Z każdą chwilą czuję ciepło prawej ręki coraz mocniej. Prawa ręka jest zupełnie ciepła. Oddycham łagodnie, miarowo, naturalnie. Czuję, jak ciepło ogarnia moją lewą rękę. Moja lewa ręka robi się ciepła. Ręka jest coraz cieplejsza. Z każdą chwilą czuję ciepło lewej ręki coraz mocniej. Lewa ręka jest zupełnie ciepła. Jest mi dobrze. Czuję błogi stan odprężenia. Czuję, jak ciepło ogarnia moją prawą nogę. Moja prawa noga robi się ciepła.
Noga jest coraz cieplejsza. Z każdą chwilą czuję ciepło prawej nogi coraz mocniej. Prawa noga jest zupełnie ciepła. Oddycham łagodnie, spokojnie, naturalnie. Czuję, jak ciepło ogarnia moją lewą nogę. Moja lewa noga robi się ciepła. Noga jest coraz cieplejsza. Z każdą chwilą czuję ciepło lewej nogi coraz mocniej. Lewa noga jest zupełnie ciepła. Oddycham spokojnie, naturalnie. Jest mi dobrze, czuję błogi stan odprężenia. Oddycham spokojnie, swobodnie. Jest mi dobrze. Czuję błogi stan odprężenia.
Mój swobodny oddech pozwala mi się odprężyć. Ciepło z mojej prawej i lewej ręki przesuwa się w kierunku mojej klatki piersiowej. Ciepło z mojej prawej, lewej nogi przesuwa się w kierunku mojego brzucha. Mój splot słoneczny jest promiennie ciepły. Jest mi dobrze, czuję spokój. Całe moje ciało robi się ciepłe. Ciało jest coraz cieplejsze, przyjemnie ciepłe. Ciało jest tak ciepłe, jak w ciepłej kąpieli. Oddycham swobodnie, spokojnie. Moje serce bije zupełnie spokojnie. Rytm mojego serca jest spokojny i miarowy. Czuję wewnętrzny spokój i odprężenie.
Oddycha mi się lekko i spokojnie. Czuję spokój. Oddycham wolno i równo. Mój naturalny i swobodny oddech wprawia mnie w błogi stan relaksu i odprężenia. Moje czoło jest chłodne. Czoło jest przyjemnie chłodne. Czuję chłód mojego czoła. Jest mi dobrze. Czuję się spokojnie, bardzo spokojnie. Czuję głęboki relaks i spokój. Odczuwam spokój i pewność siebie. Jest mi dobrze i czuję zadowolenie ze siebie. Wewnętrznie się do siebie uśmiecham. Moje uczucie bezwładności powoli ustępuje. Stopniowo zaczynam wychodzić ze stanu relaksu, a wewnętrzny spokój pozostaje we mnie. Dotąd ciężkie ciało z każdym moim oddechem zaczyna się robić coraz lżejsze i lżejsze. Uczucie lekkości pojawia się w moich rękach i w moich nogach.
Jest mi dobrze, jest mi lekko i przyjemnie. Uczucie lekkości rozchodzi się po całym moim ciele. Czuję się jak po przebudzeniu ze zdrowego, regenerującego snu. Mój oddech pozostaje spokojny, jest mi przyjemnie i czuję odświeżenie oraz rześkość. Powoli zacznij poruszać palcami stóp i palcami dłoni. Łagodnie i w niewielkich zakresach poruszaj całym ciałem. Kiedy poczujesz gotowość, przekręć się na wygodny bok ciała i powoli otwórz oczy. Rozejrzyj się po miejscu, w którym się znajdujesz.
I wstań, kiedy uznasz to za słuszne. Dziękuję bardzo. Trening autogenny Schulza.